Witam wszystkich na kanale Fit Farmer, a dzisiaj trochę porozmawiamy o tej wydajności mlecznej. No i wielu z Was pytało mnie i w wiadomościach prywatnych, i w komentarzach wielu z Was pytało mnie, a mianowicie jak to u nas wygląda ten cały cykl produkcyjny, czyli od małego cielaka do dużego, do dużej krowy, bądź dużego byka. Jak to wszystko u nas po kolei idzie. No i żeby to Wam pokazać, to za chwilę przeniesiemy się oczywiście do cielętników, do obór na podwórzu. Ale najpierw jeszcze chciałem paru niedowiarkom zamknąć oczy, a mianowicie znalazłem dwa certyfikaty, którzy tam <laughs> ho, ho, tak robili w komentarzach i w ogóle ho, ho, ty to masz gówno, nie? I w ogóle ty w ogóle tam się nie nadajesz. To już znamy te hasła. Przygotowałem właśnie, za chwilę Wam pokażę certyfikaty, które były 10 lat temu. No, 10 lat temu, tak. Nawet niektóre 12 lat temu. Wszystkich Wam nie będę pokazywał, pokażę Wam tylko te stare, co miałem pod ręką. I co? Pokażę Wam certyfikaty i lecimy do obory, obory. A mianowicie mamy tutaj certyfikat numer 1. Jest to certyfikat za 2010 rok. Przeciętna ilość krów jest 168. Tutaj macie parametry. Ile było mleka? 6900 od krowy. Nazwy stada Wam nie podam, bo po co? <laughs> Po co Wam to wiedzieć? I tutaj jest 2010 rok. Tu już mamy rok 2012 i już jest 193,4 krowy. To tak wyliczają ilość sztuk. Nadal się trzyma to 6900. W tamtych latach nie mieliśmy jeszcze paszowozu, oprzątało się widłami. No i oprócz tego, że się oprzątało widłami i nie mieliśmy paszowozu, no to wiadomo, były błędy żywieniowe i tak dalej. No ale co? Idziemy sobie drogą teraz i pokażę Wam, od czego to się bierze. A mianowicie tak. Zmieniliśmy coraz więcej, też zacielamy sztucznie. Tu mamy punkt inseminacyjny. Tutaj mamy różnego rodzaju nasienia. Jest cała ta. Tu mamy pipetkę, tu są rureczki, wszystko jest ładnie, porządnie, tak jak ma być. Więc zacielamy sobie nasieniem Stulec z firmy Stulec. Kwalifikowanym nasieniem, materiałem, nasieniem. No i co? No i jak to u nas wygląda? No i ja was zabiorę na wycieczkę do obory, no bo najpierw trzeba iść do obory!
Paszowóz mi się kończy ciąć. Jałówki już prawie uszykowane. Tu już wszystkie zwierzęta dostały jedzenie. Koło godziny 12 to tak jest zawsze mniej więcej koniec oprzętu. No i jak to się bierze? A mianowicie idziemy sobie do stodoły. Tu teraz chłopaki sprzątają, ponieważ my te przejazdy sprzątamy praktycznie codziennie. Tutaj krowy tylko biegają, więc mają praktycznie codziennie wypychane i ścielone na dworze, żeby się nie ślizgały, nie uszkadzały sobie nóg. Tutaj mamy grupę. Wszystkie sztuki, co są tutaj, są w ciąży. Są to jałówki, krowy i tak dalej, które są w ciąży. Jest to grupa. No i wiadomo, po zacieleniu albo sztucznym, albo przez byka trafiają one tu. I tutaj sobie spokojnie chodzą, mają wybieg z tyłu zrobiony. Mają tutaj takie miejsce, żeby się schować. Żeby się schować. Tu mają piękny wybieg, okulnik jak talala. To jest buba. To jest bardzo stara krowa. Tu sobie na tym okolniku latają i żyją. No i jak się zbliża już do porodu termin, jak się zbliża już poród, czy termin porodu, o, jak się ten termin porodu zbliża i jest mniej więcej 2 tygodnie, tak 2-3 tygodnie do porodu, no to przeganiamy sobie tę oto krowę lub jałówkę do obory. Zaraz wam pokażę, gdzie są ustawione w oborze krowy. Przy okazji jeszcze wam pokażę, bo akurat tak się składa, że pan Marek tutaj wypycha. W związku z tym, że pan Marek wypycha, to wam pokażę, jak se fadromka radzi z gnojem. To już tak przy okazji, a zaraz wrócimy do tamtego. Fadromka se cofa i se poleci z gnojem. I ta maszyna nie ma sobie lepszych. Żadne Manitou, jakiekolwiek Manitou, żadne, nie ma szans z tą maszyną. To jest moc, a nie tam jakaś zabawa. Hehehe. No, więc Fadroma wróciła do łask, jest po remoncie generalnym. Został wymieniony silnik na nowy.
Krowy się dziwują, co się dzieje. Nawet nie zakopci! <laughs> Ale dobra, wracamy już do tematu. No to krowy zaciążone, jałówki idą sobie do obory. Idą sobie do obory. Tutaj są przeganiane tą barierką do środka. No i do dolnej obory też są przeganiane normalnie gankiem. Tutaj sobie idziemy. No i te krowy są zaganiane tu. Co jest, Leonik? Uuu, ale byczek, ja cię kręcę. Dobre? Smakuje? Stary ugotował dobre? A to się cieszę. To się cieszę. I tutaj dalej idziemy i te krowy są na łańcuchu. Po prostu ze względów bezpieczeństwa nieraz się cieliły gdzieś tam na hali czy coś. Żeby się nie cieliły na hali, to one tutaj były brane i na łańcuch są dawane te krowy, które są w ciąży. Jak są brane w ciąży, urodzą, przeganiane są na tą stronę, tutaj na luz i już biegają sobie na luzie. No i wiadomo, jak już biegają na luzie, to są mleczne, dają mleko. No a cielaczek trafia tu. Cielaczek trafia sobie tu. I tu mamy sobie cielaczki. Cyk, pyk. Tu mamy puste klatki przygotowane na następne cielaki. Cyk. I tak to wygląda. Następnie cielaki stąd. Cielaki stąd brane są do cielętnika. Do cielętnika są brane, a w cielętniku dorastają sobie już do dojrzałości takiej konkretnej, takiej powyżej 200 kg, żeby sobie mogły po prostu w spokoju urosnąć, dojść do jakiegoś tam poziomu wagowego. My tak mniej więcej powyżej 200 kg wtedy już odseparowujemy te ponad 200-kilowe i przeganiamy do następnej budki. Ale żeby chronologicznie wam to pokazać, to muszę wam najpierw pokazać te cielaki. Więc idziemy do cielętnika.
Gorąco dzisiaj jest tak, że to jest szok, ale dla traw, kukurydzy i innych rzeczy, no to jest pięknie. A dlatego jest pięknie, no bo jest dużo deszczu i dużo słońca. O! Jesteśmy w cielętniku. I tutaj są sztuki. Po tej stronie są zawsze małe. Po tej stronie zawsze są małe cielaki. Mają właśnie wywalane słomę. Będą miały ścielone nowe kojce. I potem jak już są większe, to są przeganiane na tą stronę. No i na tej stronie już są duże sztuki. Ale gara. No i tak sobie to jest. Tu już są te większe sztuki. Na dworze okulniki mają wybiegi. I idziemy dalej. No i jak one urosną, przeganiane są do jeszcze następnego kojca, w którym to kojcu już osiągają dojrzałość i płciową, i rozrodową taką, czyli mają powiedzmy już około 2 lat. Stają się już takimi jałówkami, które są gotowe do zapłodnienia. I one sobie spędzają w budkach czas. Ja za chwilę wam te budki pokażę. Są to dwie drewniane budki, no i najpierw trafiają te ponad 200-kilowe do budki pierwszej, gdzie sobie rosną dalej. A następnie przeganiane są już do drugiej budki, gdzie są jeszcze większe. No i potem z tej największej grupy wybierane są do stodoły, czyli do tego miejsca tutaj. Do tego miejsca tutaj są wybierane. Maras sobie fadromą wybiera gnój. I właśnie w tej stodole potem są. No i u nas codziennie coś się dzieje, nie? Cyk. A te budki mamy tutaj. Jest pierwsza budka, czyli ta, my ją nazywamy pierwsza, bo jest pierwsza.
Ho, ho! I tu są. A tam jest druga budka, gdzie są już, jak widać, większe jałówki, które potem stamtąd trafiają tu. Z tej grupy są wyławiane, zacielane, przepychane są na tamtą grupę, gdzie są w ciąży krowy. No i znowu mamy mućkę. <laughs> No i w skrócie tak to u nas wygląda. Jest taki obieg zamknięty dookoła ładnie, z budynku do budynku sobie wędrują te zwierzęta. Wydajność to wam pokazywałem. Na chwilę obecną doszliśmy do wydajności 9000 kg. Nie zależy nam jakoś na wielkich liczbach. My tam mamy trochę też serca do zwierząt i nie chcemy tak po prostu doić nie wiadomo jak. O doju zrobię osobny odcinek, w jakim systemie doimy, jakimi dojarkami, co jak, co ile godzin i tak dalej. To też będzie osobny odcinek. Żeby nie przedłużać i nie zamulać, kończymy odcinek na dziś. Marek sobie przejeżdża jeszcze tutaj łychą, odfadromy kolejny pasek. Ja się z wami żegnam. Zachęcam do subskrypcji kanału, do udostępniania filmiku, do komentowania. Rozbudowujemy sobie ten kanał, będzie coraz więcej ciekawszych rzeczy. Ja za chwilę się biorę za gnój, ponieważ tutaj codziennie też sprzątam, ale tak jak widać tam, krowy zasrają, jest ich dużo. Codziennie tutaj wypycham gnój i codziennie ścielę. Jest godzina 11 rano i one tu mają już taki syf po nocy. Ale wysprzątam, będą miały znowu sucho do następnego dnia i znowu gnój i tak w kółko. Nic, bardzo dziękuję za odcinek dzisiejszy. Wszystkich pozdrawiam, życzę pięknych plonów, deszczu, co się ze sobą gryzie, ale jedni potrzebują tego, jedni tego. Ja was pozdrawiam, życzę miłego dzionka i trzymajcie się, hej.